Dzień dobry bardzo na kanale Crypto Machine. Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób, w bardzo szybki sposób zgarnąć szesnaście dolarów. Jeżeli wcześniej nie widziałeś też filmu, w którym można zgarnąć pięćdziesiąt dolarów, tutaj jak widzisz w Stellarze można zgarnąć pięćdziesiąt dolarów, natomiast tutaj na Coinbase dotyczy to na chwilę obecną tylko i wyłącznie obywatelów U S A, więc tutaj się na razie nie załapiemy, no chyba że tam mieszkasz, no to jak najbardziej możesz. Natomiast jeżeli chciałbyś pięćdziesiąt dolarów też zgarnąć w Stellarze, zapraszam Cię w tym momencie, pod tym filmem znajdziesz link na fanpage na Facebooku. Wejdź tam, tam znajdziesz post, wystarczy tam tylko skomentować, postąp-, postępować według instrukcji i dostaniesz informację, w jaki sposób zgarnąć pięćdziesiąt dolarów dosłownie w dziesięć minut. Ok, natomiast tutaj dodatkowo chcę Ci pokazać, w jaki sposób z kolei zgarnąć szesnaście dolarów w zupełnie innych krypto. Jak to wygląda? Pod tym filmem rzecz jasna znajdziesz link do rejestracji, jeżeli jeszcze nie masz w tym momencie konta założonego na Coinbase. Jeżeli masz, świetnie, w tym momencie logujesz się na swoje konto, tylko tam jest ciężko bardzo znaleźć tą zakładkę, więc jeśli masz napisane coinbase kropka com, tak, ukośnik dashboard, kasujesz sobie dashboard i wpisujesz earn, E A R N, tak, i to Ci przeskoczy z automatu i będziesz właśnie na takiej stronie. Bardzo prosta sprawa tutaj, jeżeli chodzi o to, co robisz. W tym momencie masz poszczególne zadania do wykonania, aby zgarnąć sobie na przykład Zcasha. Wchodzisz sobie tutaj view, tam masz trzy filmiki, oglądasz, dołączasz do listy i w tym momencie tutaj z opinii różnych osób. To wygląda w ten sposób. Ja też jestem na chwilę, na chwilę obecną na liście oczekujących, natomiast to czasami trwa godzinę, czasami to trwa kilka dni, także jeśli to zrobisz, bądź spokojny, cierpliwy, pojawi się na Twoim koncie. A warto, ponieważ jest do zgarnięcia w tym momencie tutaj w Zcashu jest to trzy dolary. Następnie oglądasz tylko filmy i nic poza tym, dołączasz do, do listy i pojawi Ci się to na koncie właśnie na Coinbase. Będziesz mógł sobie to później przelać. Możesz sobie to przelać na giełdę, możesz sobie to zostawić. To już od Ciebie zależy indywidualnie. Basic Attention Token, B A T, który ostatnio jest bardzo, powiedzmy, stał się bardziej popularny. Dotyczy to między innymi przeglądar-, przeglądarki Brave. To będziesz też widział na filmach. Tutaj dajesz sobie, jak widzisz, ja zgarnąłem na razie tutaj trzy baty. trzy baty i wiecie co, trzy baty na chwilę obecną to jest war-, równowartość jak jakiś na dzisiaj, na dzień dzisiejszy, kiedy nagrywam ten film, jedenaście złotych. Zrobiłem to dosłownie w sześć minut. No także tutaj możesz sobie sam odpowiedzieć, czy warto, czy nie warto.
Przeważnie większość coinów to bardzo dużo ludzi niestety, ale bagatelizuje. Warto zbierać, tym bardziej jeśli są za darmo, ale tym bardziej też jeśli są to sprawdzone tematy, tak? Bo jest bardzo dużo takich fejków, ściem, gdzie jednak no, wysyła się te dane, czy wysyła się skan dowodu i tak dalej, a do końca nie wiemy tak naprawdę, gdzie i komu wysyłamy. Dlatego warto sobie to weryfikować, tak, zanim to się zrobi. Oczywiście jak założysz sobie konto na Coinbase, jeśli jeszcze nie masz, gdzie link znajdziesz pod spodem, pod tym filmem, to zakładasz konto, rejestrujesz się i robisz sobie weryfikację, tak? Czyli postępujesz tam według kroków. Jest to potwierdzenie adresu e-mail plus w tym momencie skan dowodu. Czekasz na weryfikację, weryfikacja przechodzi pozytywnie, następnie przechodzisz sobie tutaj do tej zakładki i wypełniasz poszczególnie, dokładnie oglądasz filmy. Przy bacie akurat mamy tak, że trzeba obejrzeć film i tam jest taki krótki quiz, jest on bardzo prosty. Uzupełniasz i pyk, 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 dosłownie w sześć minut masz trzy baty, czyli jedenaście złotych, czyli zarobione jedenaście złotych w tym momencie w kryptowalucie w sześć minut. No, tym bardziej, że Basic może pójść, a ten token może pójść do góry. To wszystko na to wskazuje. Zobaczymy, czas wszystko też zweryfikuje. E, czyli z jedenastu złotych zrobi się kilkadziesiąt, więcej. Zobaczymy, czas pokaże. I Z R X również wchodzisz sobie w View, oglądasz poszczególne filmy i co robisz? Czekasz sobie w tym momencie, wchodzisz na listę oczekujących i tak jak mówię, tutaj cierpliwości, jeśli zrobisz to wszystko, w tym momencie mm, tokeny, coiny lądują na Twoim koncie. Jest to na dzień dzisiejszy też równowartość szesnastu dolarów. Zawsze patrz sobie to w, na to w perspektywie czasu, że pewne rzeczy po prostu mogą ulec zmianie, a dokładnie wartość danych coinów, tak? Co poza tym, pod tym filmem znajdziesz wszystkie potrzebne informacje. Jeżeli chciałbyś być też na bieżąco, daj łapkę w górę, daj suba, możesz zapisać się na listę mailingową, gdzie będziesz też na bieżąco informowany o poszczególnych nowych rzeczach związanych tutaj z różnymi akcjami, które też się pojawiają, które bardzo często są ograniczone czasowo, tak? Czyli bardzo dużo osób się przygląda, czeka, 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 dochodzi do wniosku, że okej, to jednak to widzę, że jest fajne, bo w tym są wszyscy, więc ja też wchodzę i jest too late, tak? Jest za późno. Też bardzo często w ten sposób to działa. Kto pierwszy, ten lepszy. Poza tym, tak jak mówię, też pod tym filmem znajdziesz namiary na fanpage'a. Jeżeli chcesz zgarnąć pięćdziesiąt dolarów, jeżeli tego jeszcze nie robiłeś, możesz zgarnąć pięćdziesiąt dolarów w tym momencie w Stellarze. Informacje znajdziesz w tym momencie, tak jak powiedziałem, na fanpage'u. Namiary na fanpage'a znajdziesz pod tym filmem. Oczywiście w razie pytań e, pisz do mnie, albo zostaw komentarz, albo pisz do mnie, kontakt też znajdziesz pod filmem. I co? Poza tym e, pozostaje tylko i wyłącznie wykonać poszczególne czynności, zgarnąć szesnaście dolarów i jedziemy dalej z koksem. Także wysokich naliczeń. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.